polecić.
Tanie, tanie linie lotnicze są od tego, żeby nas upokarzać. Znaczy ja uważam, że jeżeli latasz tanimi liniami lotniczymi, to wiesz, co to znaczy upokorzenie.
Mhm.
Mówię o tym z, <laughs> z pełną świadomością. Bardzo często latam tanimi liniami lotniczymi. No i wiesz, jeżeli do ostatniej chwili nie wiesz, czy usiądziesz obok swojego dziecka, czy nie, no to jednak <laughs> to jest takie, no chyba że nam zapłacisz, to będziesz miał pewność, że twoje czteroletnie dziecko siedzi obok ciebie. Oczywiście tam polityka jest taka, że oni cię sadzają zawsze razem, to żeby było jasne. Natomiast jeżeli nie chcesz zapłacić, no to jest ten takie napięcie do ostatniego momentu. Albo wiesz, sprawdzanie, czy twoja torebka, którą bierzesz, na pewno jest odpowiedniej wielkości, tam siedem razy weryfikacja, a jak nie, to sześćdziesiąt euro płacisz. No.
No właśnie, ja, ja uważam, że tanie linie w swojej komunikacji marketingowej mówią wprost, nie ma czegoś takiego jak połączenie dobrze i tanio. My jesteśmy w stanie cię przewieźć w miarę wygodnie, ale to nie będzie tanio wtedy.
Nie, czy nie, znaczy nie. Tanie linie lotnicze w ogóle nie są od tego, żeby nas wygodnie przewozić. Bo ja tutaj muszę podzielić się nasze, na tytuł, podtytuł naszego podcastu to porozmawiajmy niepoważnie, natomiast ja chciałbym bardzo poważnie się na ten temat wypowiedzieć, bo coś o lataniu wiem. Znaczy nie wiem nic o lataniu, szczerze mówiąc, ale wiem trochę o marketingu linii lotniczych. O, okazuje się, że kiedy się przeanalizuje tak z czysto z, z punktu widzenia marketingowego tanie linie lotnicze,